Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 12. Mindfulness a duchowość. 12.3 Medytacja jako droga do samopoznania. Zagadnienia. 1 marca 2012 roku Znaczenie samopoznania. 2 marca 2012 roku Techniki medytacyjne wspierające samopoznanie. 3 marca 2012 roku Wykorzystanie medytacji do eksploracji wewnętrznych przekonań. 4 marca 2012 roku Medytacja jako droga do akceptacji siebie. 5 marca 2012 roku Zasoby i programy do praktyki medytacyjnej. 6 marca 2012 roku Efekty długoterminowe medytacji na samopoznanie. Podsumowanie. Medytacja jest jedną z najskuteczniejszych praktyk, które mogą prowadzić do głębszego samopoznania. Dzięki różnorodnym technikom i podejściom, medytacja pozwala na odkrywanie własnych myśli, emocji oraz wzorców zachowań. W poniższych podpunktach omówione zostaną kluczowe aspekty związane z medytacją jako narzędziem samopoznania, techniki medytacyjne, które mogą wspierać ten proces, oraz programy i zasoby, które mogą być pomocne. Definicja: samopoznanie to proces zrozumienia siebie, swoich pragnień, wartości, przekonań i motywacji. Obejmuje to zarówno zrozumienie swoich mocnych stron, jak i słabości. Jak to działa? Poprzez medytację można odkrywać swoje myśli i emocje w sposób bardziej świadomy. Umożliwia to zrozumienie, dlaczego reagujemy w określony sposób na różne sytuacje oraz co motywuje nasze działania. Uważność pomaga w oddzieleniu obserwacji od osądów, co prowadzi do głębszego wglądu w siebie. Medytacja uważności, mindfulness. W tej technice skupiasz się na chwili obecnej, obserwując swoje myśli, uczucia i wrażenia z ciała. Ważne jest, aby nie oceniać tych doświadczeń, ale po prostu je zauważać. Możesz rozpocząć od kilku minut dziennie, siedząc w cichym miejscu, koncentrując się na swoim oddechu i zauważając pojawiające się myśli. Medytacja refleksyjna. Ta technika polega na zadawaniu sobie pytań, które pomagają w odkrywaniu swoich wartości i przekonań. Możesz na przykład zapytać siebie, co jest dla mnie naprawdę ważne w życiu. Ważne jest, aby nie spieszyć się z odpowiedziami, dając sobie czas na refleksję. Medytacja skanowania ciała. Podczas tej praktyki koncentrujesz się na różnych częściach ciała, zauważając wszelkie napięcia i odczucia. Pomaga to w zrozumieniu, jak emocje manifestują się w ciele. Siedząc lub leżąc wygodnie, kieruj swoją uwagę na stopy, następnie na nogi, brzuch, klatkę piersiową, ramiona, szyję i głowę, zauważając odczucia w każdej z tych części. Praktyka. Medytacja może być używana do zrozumienia i kwestionowania swoich wewnętrznych przekonań. Na przykład, możesz podczas medytacji zastanawiać się nad przekonaniami, które mogą cię ograniczać, takimi jak nie jestem wystarczająco dobry lub nie zasługuję na sukces. Obserwuj, jak te myśli się pojawiają i próbuj zrozumieć ich źródło. Umożliwia to transformację negatywnych przekonań w bardziej wspierające. Definicja: akceptacja siebie to zdolność do przyjęcia siebie, z wszystkimi swoimi mocnymi i słabymi stronami, bez osądzania. Jak to działa? Medytacja uczy, jak akceptować myśli i emocje takimi, jakie są, co prowadzi do większej tolerancji wobec siebie. W miarę praktykowania uważności uczysz się nie identyfikować z negatywnymi myślami, co może przyczynić się do lepszego samopoczucia psychicznego.
Aplikacje mobilne. Headspace. Aplikacja oferuje różnorodne medytacje, które pomagają w rozwijaniu uważności oraz samopoznania. Calm zawiera medytacje prowadzone, które można dopasować do różnych potrzeb, w tym do pracy nad samoakceptacją. Kanały na platformach online. YouTube. Wiele kanałów, takich jak The Mindful Movement czy Tara Brach, oferuje darmowe medytacje prowadzone i wykłady na temat uważności. Insight Timer to platforma z tysiącami darmowych medytacji prowadzonych przez różnych nauczycieli, która także ma społeczność wspierającą rozwój osobisty. Wzrost pewności siebie. Dzięki lepszemu zrozumieniu siebie, łatwiej jest budować zdrową pewność siebie, co prowadzi do podejmowania bardziej świadomych decyzji. Lepsze zrozumienie emocji. Regularna praktyka medytacyjna pozwala na bardziej świadome przeżywanie emocji, co z kolei ułatwia ich regulację i wyrażanie. Rozwój empatii. Poznając siebie lepiej, łatwiej jest zrozumieć innych, co sprzyja budowaniu głębszych relacji. Medytacja jest potężnym narzędziem w procesie samopoznania. Poprzez różnorodne techniki medytacyjne, możemy zyskać lepsze zrozumienie swoich myśli, emocji i przekonań. Dzięki regularnej praktyce uważności, jesteśmy w stanie akceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy, co prowadzi do głębszego samopoznania, rozwoju osobistego oraz wewnętrznego spokoju. Medytacja staje się nie tylko praktyką, ale i drogą do lepszego życia w zgodzie z sobą samym. Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 12. Mindfulness a duchowość. 12.3 Medytacja jako droga do samopoznania.